Cześć. W tym odcinku chciałem Wam pokazać, zaprezentować, jak wygląda piec po wczorajszym dopaleniu drewnem. Piec na ekogroszek z podajnikiem. Co najważniejsze, zaczniemy od samej góry. Proszę bardzo. To jeszcze jest znośnie, ale widać białe elementy drewna. Następne drzwiczki otwieramy. Zobaczcie, ile tego się zrobiło, a ile po drewnie widzimy spalone drewno. Schodzimy niżej. Tu mamy ruszt. Zobaczcie, co jest w ruszcie. Tylko dwa kawałki małej sosny ze stempli podczas budowy. 3 lata, suchutka. Aby się paliła, oczywiście uchyliłem na samym dole drzwiki. Wtedy jakieś powietrze dotarło i spowodowało palenie. Czy wypaliła się? No, zobaczcie, co zostało. Przy ekogroszku wiecie o tym, nie ma takiej opcji. Ruszt wodny oczywiście. Co ciekawe jeszcze. Temperatura na piecu podczas palenia drewnem skoczyła do 89 stopni. Teraz utrzymuję sobie 63, nastawione jest 55. Jest wszystko dobrze. Włączyłem dzisiaj rano tryb letni.